Poczytaj mi prosie zaprasza na bajkę Dwanaście okien. W pewnym zamku mieszkali sobie król i królewna. Królewna była mądra i dobra i bardzo kochała swojego ojca. Tak bardzo, że król wolał nie myśleć o tym, że pewnego dnia jego córka poślubi jakiegoś królewicza i odejdzie w daleki świat, a on zostanie sam w pustym zamku. Królewna przyrzekła jednak, że poślubi tylko kogoś, kto tak ukryje się w zamku, że ona nie zdoła go znaleźć. Jeśli myślisz, że to wcale nie było takie trudne zadanie, to jesteś w wielkim błędzie. Królewna miała bowiem orli wzrok i potrafiła wyśledzić najdrobniejszą rzecz. Nawet tak małą jak mrówka albo stokrotka w pałacowym ogrodzie. Aby ćwiczyć się w tej niezwykłej sztuce, urządziła sobie specjalną komnatę na szczycie wieży. W komnacie tej było dwanaście magicznych okien, które wychodziły na wszystkie strony świata, dzięki czemu królewna mogła obserwować całą okolicę. A ponieważ miała tak znakomity wzrok, postanowiła dać każdemu śmiałkowi trzy szanse na ukrycie się przed jej wszystko widzącymi oczami. Oczywiście do zamku przyjeżdżało mnóstwo książąt i znamienitych młodzieńców, ale żadnemu nie dało się ukryć przed wzrokiem królewny. Nieopodal zamku mieszkał też pewien świniopas, który widząc przejeżdżających i odjeżdżających kawalerów, postanowił spróbować szczęścia. A nuż uda mu się zdobyć rękę księżniczki. Gdy dotarł do bram i wyjaśnił, w jakim celu przybywa, straże wyśmiały go. Ale dowódca gwardii, który przypadkiem przechodził obok bramy, kazał go wpuścić. A widząc, że chłopiec ma szczerą i uczciwą twarz, pożyczył mu zielony aksamitny płaszcz, by okrył nim swoje ubogie odzienie i zaprowadził do komnat księżniczki. Królewna również spostrzegła, że chłopiec ma uczciwą twarz i szczere spojrzenie, ale ponieważ miała orli wzrok, zauważyła też pod płaszczem uboguchny strój i bijące pod żebrami serce. Życzyła świniarkowi szczęścia i dała godzinę na znalezienie odpowiedniej kryjówki. Chłopiec zszedł głęboko do zamkowego lochu i schował się u stogu słomy. Gdy minęła godzina, księżniczka weszła do komnaty na szczycie wieży i wyjrzała przez pierwsze okno.
Ani śladu świniarka. Wyjrzała przez drugie i tu ani śladu. Lecz gdy wyjrzała przez trzecie okno, zobaczyła go ukrytego pod słomą. Księżniczce zrobiło się smutno, bo rozumiała, że spośród wszystkich śmiałków, którzy przybyli do zamku, ten był pierwszym, którego naprawdę polubiła. Następnego dnia świniarek wszedł do zamkowego stawu. Nabrał głęboko powietrza, zanurzył się aż na samo dno i ukrył w korzeniach wodnych lilii. Czekał i czekał i w końcu pomyślał, że zaraz pękną mu płuca. Tymczasem księżniczka weszła do komnaty na szczycie wieży i wyjrzała przez pierwsze okno. Potem przez drugie, trzecie, czwarte i piąte. Ani śladu świniarka. Księżniczka ucieszyła się. Wyjrzała przez szóste, siódme i ósme. Ani śladu świniarka. Księżniczka była zachwycona. Lecz gdy wyjrzała przez dziewiąte okno, zobaczyła chłopca przycupniętego na dnie stawu. Jej serce przepełniło się smutkiem. Tej nocy świniarek wyszedł z zamku i spotkał się ze swoim przyjacielem, białym lisem. Opowiedział mu o królewnie i jej wszystko widzących oczach. A wtedy przyjaciel rzekł do chłopca, by nie tracił nadziei i spokojnie położył się spać. Następnego ranka lis dotknął świniarka koniuszkiem swej kity i zaczarował go w pięknego białego zajączka. Sam zaś zamienił się w staruszkę, wziął zajączka na ręce i poszedł do zamku. Królewna jak co rano spacerowała po zamkowym ogrodzie. Gdy nagle zobaczyła stojącą przy bramie staruszkę z białym zajączkiem na ręku. Zajączek był tak piękny, że królewna podeszła i pogłaskała jego mięciutkie futerko. Zmieniony w staruszkę lis tylko na to czekał. Podarował królewnie zaklętego w zajączka świniopasa, a królewna grzecznie podziękowała i weszła zajączkiem na szczyt wieży, do komnaty z dwunastoma oknami. Gdy wyglądała przez pierwsze okno, zajączek przykucnął za jej plecami. Ani śladu świniopasa. Królewna wyjrzała przez kolejne jedenaście okien i z bijącym sercem podeszła do ostatniego. Tak bardzo pragnęła, by chłopcu dało się ukryć. Z duszą na ramieniu wyjrzała przez ostatnie okno i... nigdzie nie ma śladu świniarka.
Gdy tylko próba dobiegła końca, zajączek prędko zbiegł po schodach i popędził do czekającego w ogrodzie lisa. Lis dotknął zajączka koniuszkiem ogona i ten zamienił się z powrotem w chłopca. Świniarek gorąco podziękował przyjacielowi i ile sił w nogach pognał do zamku. Gdy tylko zobaczył królewnę, wyjaśnił jej, gdzie się ukrył i razem udali się do króla. Kilka dni później królewna i świniarek wyznali sobie miłość, a ponieważ chłopiec powiedział, że nie chce mieszkać nigdzie indziej, tylko w ojczystej ziemi, król nie musiał się rozstawać z królewną i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Zapytasz, jaki morał płynie z tej bajki? Hmm. Taki oto, że szczęście osiągniesz tylko wtedy, gdy się odważysz spróbować.